Masz średnią lub dużą firmę i chcesz zmniejszyć rachunki za energię? Poznaj dotację FENX 0101 Efektywność energetyczna i instalacje OZE. Możesz sfinansować modernizację energetyczną budynków zakładowych, procesów technologicznych oraz instalacje OZE z magazynami energii. Warunki? Oszczędność energii pierwotnej w budynkach wynoszące minimum 30%, natomiast w procesach technologicznych minimum 10%. Obowiązkowe są audyty energetyczne ex ante i ex post, czyli po sfinansowaniu inwestycji. Finansowanie następuje w formie pożyczek na warunkach preferencyjnych i pożyczki na warunkach rynkowych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, które obejmują 100% kosztów kwalifikowanych przedsięwzięcia. Termin naboru od 28 listopada do 27 lutego 2026 roku. Jeśli chcesz wprowadzić czystsze, bardziej efektywne rozwiązania w firmie, to świetny moment, by skorzystać z dofinansowania. Skontaktuj się z nami przez stronę innovatree.pl i potwierdź, czy Twój projekt spełnia wymagania.